Hej, witam na moim kanale, to jest Kia Niro. Zapraszam do oglądania. Nie będę ukrywał, że Niro jest moim ulubionym modelem ze stajni Kia. Tym samochodem jeszcze nie jeździłem. Muszę się umówić na jazdę, ale przedstawię Wam ten samochód. Pokażę, ponieważ jest wart obejrzenia, czy też przedstawienia. Może zacznę od samego grilla, który tutaj wygląda podobnie jak w Kia Rio, którą testowałem dla Was kilka lat temu. Zderzak dolny to światła do jazdy dziennej, nie, to są przeciwmgłowe tutaj. Te do dziennej mamy w tym dziwnym takim kształcie, który bardzo mi się podoba. Taki kształt znajdziemy tutaj tak naprawdę wszędzie naokoło tego samochodu, nie tylko z przodu. Znajdziemy ten kształt również, przypominający tutaj na kierunkowskazach oraz tylne światła, które wyglądają troszeczkę jak bumerangi, ale bardzo fajnie to wygląda, bardzo mi się to podoba. Oraz na tych światłach tutaj zamontowanych w zderzaku. Muszę przyznać, że designersko samochód wygląda naprawdę fajnie. A co najważniejsze, moim zdaniem, w tym samochodzie naprawdę dobrze się siedzi. Do tego przejdę za chwilę. Dobra, pokazałem Wam przód, co się zmieniło. <laughs> Jest to wersja elektryczna, ale wersja spalinowa wygląda dosłownie tak, dokładnie tak samo, czyli hybrydowa i hybrid plug-in. Mam tutaj gniazda do ładowania. Wyciąga się w ten sposób. Nie jest elektrycznie, tylko manualnie. Dobra, lecimy do bagażnika jak zawsze. Ilość litrów widzicie właśnie na swoich ekranach. Ja Wam pokażę, co jest wewnątrz oraz wymiary. Dwie kieszenie po bokach, płaska podłoga, prawie tutaj bez progu załadunkowego. Jedno światełko LED, jeden haczyk, drugi haczyk, dwie kieszenie po bokach, tak jak pokazywałem wcześniej. Podwójna podłoga i mnóstwo miejsca pod podłogą. Tutaj możecie naprawdę rzucić koło dojazdowe i być spokojnym, czy też jeździć bez stresu, a to dziadostwo wyrzucić. Wymiary to tak. Długość 83 cm, szerokość w węższym miejscu 100 prawie 6 cm i wysokość tutaj do tak zwanej rolety 43 cm. To jest wasza mata. Mata, która tak naprawdę jest bardzo cienka. To jest adapter, który znamy z Kia EV6 oraz kable do ładowania. Dobra, idę pod maskę. Dobra, mamy teleskopy, to jest ok. Jest bagażnik. Nie jest może jakoś tak zbyt duży, ale jest zabezpieczony gumową matą na dole, czyli to jest ok. Oraz mamy tutaj jeszcze siateczkę. Wszystkie dane techniczne widzicie właśnie na swoich ekranach, dlatego że ten samochód występuje w trzech odmianach, czyli plug-in, hybryda zwykła oraz elektryk. Dobra, tak to wygląda. Lecimy do wnętrza samochodu.
Klamki, zacznę jak zawsze. Niby solidne, ale tak troszeczkę jakby odchodziło od tych drzwi. Po drugie, mamy tutaj mnóstwo miejsca, naprawdę mnóstwo miejsca. To mi się tutaj podoba, zarówno z przodu, jak i z tyłu. Z tyłu również mnóstwo miejsca na palce. Dobra, otwieramy drzwi i teraz tak, sprawdzenie, szybkie sprawdzenie jakości. Górna część wykonana jest takiej jakby gumy, która jest miękka, to jest ok. Tu jest twarde, nie, to jest też miękko, ok. Tutaj mamy ładny podłokietnik, bardzo miękki, który jest też bardzo długi oraz mały schowek, który jest taki nietypowy dla Kii, ponieważ to powinno być jakby na równym poziomie, ale ze względu na to, że ten design jest troszeczkę inny w tym samochodzie, który mega mi się podoba, to wygląda troszeczkę inaczej. Wąska kieszeń z miejscem na napój. Fotele same w sobie, jak zwykle, jak to Kia, najlepsze, najbardziej wygodne zagłówki. Tutaj również całkiem szeroko na wysokości barków. Mega mocne, mocne, sztywne, twarde, bym powiedział, trzymanie boczne. Tutaj już jest miękkie. Siedzenia czy też fotele są regulowane elektronicznie, elektrycznie, szczególnie w tej wersji. Dobra, wchodzę do środka. Teraz tak. Pierwsze, co rzuca się w oczy, to, czy też w moim co rzuca się w odczucie, że tak powiem, jeżeli mogę się tak wyrazić, to to, że ta podłoga jest tak dziwnie ukształtowana, ona tam biegnie w dół, tutaj jest wyżej, tam jest niżej, ze względu na baterię tak naprawdę, ale jest ok. Fotel kierowcy jest obniżony na niżej, ja zajmuję prawidłową pozycję. Kamera na wysokości moich oczu, mam 1,93 m i tak to widzę dookoła. Pierwsze zastrzeżenie tego lusterka, ponieważ jest bardzo nisko, dlatego że tutaj kształtowanie tego dachu idzie w dół. Zobaczcie, pod takim kątem, dlatego jest jak jest, ale tak czy inaczej mam naprawdę bardzo dobrą, bardzo dobrą widoczność, bym powiedział. Słupki A są wąskie, tutaj na górze też, zobaczcie, są całkiem daleko od mojej twarzy. Czy to jest ok? W niektórych samochodach są blisko i się czuję tak klaustrofobicznie. Tutaj na dole są szerokie, ale to jest standard. Pomimo tego, że są szerokie, tutaj zobaczcie, mamy piękną widoczność oraz widzimy jeszcze maskę, przynajmniej ja ją widzę. Cały tutaj podszyb jest wykonany z miękkiego takiego materiału. To jest miękkie, taka jakby siateczka plastikowa. Fajnie to wygląda. Ale zobaczcie na ukształtowanie. Tutaj mamy wyżej, a tutaj mamy niżej. On tak opada łącznie z linią tutaj tych ekranów środkowych, ale to jest naprawdę fajne. Tu jest twardy plastik, to jest ok. Do tego zaraz przejdę i zobaczcie, to jest właśnie to. Zobacz, kąt nachylenia, design drzwi i tego podszybia. No naprawdę pięknie to wygląda. Moim zdaniem naprawdę pięknie. Spoglądając do tyłu, nie jest już tak kolorowo. Dlaczego? Dlatego, że te słupki C są naprawdę mega szerokie, ale oczywiście mamy kamerę, do której zaraz przejdę. Na szybko jeszcze ilość miejsca. Tak jak wspominałem wcześniej, 1,93 m. Tutaj mam mnóstwo miejsca na nogi z jednej i z drugiej strony. Nad głową na równe 4 palce. Mamy tutaj szklany, wąski, mały dach, tak zwany szyberdach, ale jest ok. Tak sporo, naprawdę sporo, sporo miejsca. Multifunkcjonalna kierownica, odpalę ten samochód.
Zegary, które są wirtualne, ale stwarzają wrażenie, jakby były bardzo blisko kierownicy. To jest takie moje odczucie. Mamy tutaj drive mode i tutaj mamy tak, sport, normal, może tak, eco, normal i sport. I jak przytrzymamy, to wyświetli nam się snow. Teraz tak, na chwilę obecną samochód ma 24% baterii i zobaczcie, mamy do przejechania 60 mil w snow, w sport 57, w eco 60, normal 58. Dobrze to było snow? Cześć, sprawdzę jeszcze raz. Tak, dokładnie 60, ok. Ten ekran niby tu jest teoretycznie jest całkiem spory, ale tutaj ta ramka jest olbrzymia, wy może tego nie widzicie. Może pod jakimś kątem to pokażę. Dobra, tak to wygląda. Jak już tutaj jestem, no to zerknijmy sobie na kamerę do wstecznego. O, tak to wygląda. Taki malutki jakby ekranik nam się pokazuje w tym ekranie. Tutaj mamy nasze sensory, czyli czujniki parkowania. Kamera, która moim zdaniem jest całkiem dobrej jakości. Tam dalej nic nie widać, zbyt dobrze nie widać, ale tutaj wszystko jest bardzo wyraźne i ostre. Linie pracują razem z kierownicą, czy to jest ok. Za dużo opcji akurat w tym modelu nie ma. Mamy tutaj jeszcze taką opcję, możemy tak sprawnie, to już było o, w ten sposób, jakby patrząc z góry w dół, za zderzakiem, o, w ten sposób. Dobra, co dalej? Pod wyświetlaczem mamy nasze wloty powietrza, mamy ten panel klimatyzacji nieszczęsny, który nieszczęsny, dlatego że źle mi się kojarzy z Kiją EV6. Dlaczego? Dlatego, że tam nie działało ogrzewanie. Nie działało, ja nawet miałem ustawione 27 stopni, a w środku było w samochodzie zimno, ale to taki standard EV6 z tych początków. 6 na 10, w 6 na 10 nie działało ogrzewanie. Taki jest akurat, takie są statystyki z Wielkiej Brytanii wśród osób, które zakupiły te samochody. Może nieoficjalnie, ale na grupie jak byłem, to dużo ludzi na to narzekało, czy też wiele osób się skarżyło. Pod spodem gniazdo 12 V, USB zwykły, USB typu C, ładowarka indukcyjna, to jest nasz start-stop button, znaczy, może uruchamianie samochodu, pokrętło do zmiany biegów, ogrzewanie siedzeń, chłodzenie siedzeń, kamera auto hold, ogrzewanie kierownicy, to lubię, parking elektryczny, dwa miejsca na napoje, które działają w ten sposób, całkiem spory schowek tutaj, schowek pod podłokietnikiem, na dole z miękkim materiałem. Sam podłokietnik jest taki, bym powiedział, średnio miękki, tutaj no 3-4 mm pianki, pod spodem już jest twardy, twardy, bardzo twardy plastik. Siedzenia, mówiłem, ok. Wąski schowek tutaj przed pasażerem, twardy plastik, no to jest standard. Góra, sprawdzamy na szybko. Sunvisor, Jezus, daszki przeciwsłoneczne, żaróweczka zwykła, manualnie musimy sobie to uruchomić. Tutaj z kolei mamy LEDowe światełka, to jest ok. Szyber, tak jak wspominałem, nie mamy niestety tutaj żadnego schowka na okulary, to mi się akurat nie podoba w tym samochodzie. Co jeszcze? O, tam jest wasz head-up display, zobaczcie, to tam widać, mam nadzieję, że to widać w kamerze.
I tyle bym powiedział, jeśli chodzi o przód. Ogólnie bardzo fajnie to wygląda, bardzo mi się podoba. Zawsze byłem fanem Kia Niro, ale ta Niro naprawdę jest git. Byłem zakochany w Kia EV6, następnie mega jestem zakochany w Kia Sportage, nowej Sportage, ale gdybym miał teraz wybierać, naprawdę chyba wziąłbym sobie Niro, dlatego że zawsze miałem słabość do Niro, a tutaj to wszystko wygląda tak samo jak w każdej innej Kii teraz i naprawdę jest wow. Czekam jeszcze na nowe, w przyszłym roku będzie chyba nowy Ceed, będzie nowy Ceed, to będzie na pewno tak samo też wyglądał, ale Niro, tak czy inaczej, Niro jest moim numerem jeden, tym bardziej, że zobaczcie, ja siedzę całkiem wysoko tutaj z nogami, to jest to, że ja siedzę wysoko, pomimo tego, że fotel jest obniżony najniżej, a jednak cały czas siedzę wyżej niż w zwykłym takim samochodziku kompaktowym. Dobra, nie mogę się wygadać, tyle w temacie, lecimy do tyłu. Dobra, słuchajcie, jestem z tyłu i teraz tak na szybko. Drzwi, górna część drzwi jest wykonana z twardego plastiku. To jest również twardo, tutaj jest miękko. Tu mam typowy schowek dla Kii, czyli schowek z uchwytem, kieszeń w drzwiach. Na górze jeden uchwyt, jeden haczyk, z drugiej strony tylko uchwyt. Światła LEDowe, to jest fajne. Dodatkowo mamy tutaj wentylację, mamy USB typu C, USB typu C z dwóch stron, to jest ok. Sam design tych foteli jest, czy też siedzeń jest bardzo fajny, bardzo mi się to podoba. Szczególnie tutaj na szerokości ramion jest bardzo wygodnie. Również tutaj w tej części. Ta kanapa, nie oszukujmy się, na dwie dorosłe osoby komfortowo podróżujące, plus jedno cienkie dziecko dla biedy, że tak powiem, od biedy. Tutaj mamy śmiesznie trochę wykonane, typowe dla Kia, kieszenie w tylnej części przednich foteli, w ten sposób, nie mogę się wygadać, sorry. Jeśli chodzi o miejsce, to zobaczcie, siedzę sam z tyłu, sam za sobą i mam mnóstwo miejsca na nogi, pomimo tego, że tutaj jest moja ukochana, znienawidzona przeze mnie skorupa. Nad głową bez problemu na trzy palce, o tak, trzy palce, trzy palce wchodzą, czyli jest dobrze. Płaska podłoga, jak to w elektryku i tyle, jeśli chodzi o tył. Dobra, słuchajcie, i to tyle, jeśli chodzi o Kia Niro, którą możecie kupić w trzech wersjach napędowych: hybrid, hybrid plug-in bądź też elektryczna. Ja osobiście poszedłem w elektryka, jeśli chodzi o Niro. Mam super zaufanie do tego samochodu, mam doświadczenie jazdą poprzednim samochodem, czy też poprzednią generacją tego modelu. I jestem naprawdę zakochany w Kia Niro właśnie w wersji elektrycznej, ponieważ kocham ten samochód za zasięg oraz za to, że możecie mnóstwo prądu odzyskać w czasie jazdy, czyli tak naprawdę bez problemu, jeżeli wiecie, o co chodzi, jak tym jeździć, to zrobicie naprawdę nawet 500 km. To jest duży, duży, duży plus i też bonus. A jeżeli ktoś lubi hybrydę, no to polecam tutaj bardziej hybrid zwykłe niż też hybrid plug-in, dlatego że za plugina zapłacicie tyle co za elektryka, ale nadal brakuje opcji do ładowania baterii podczas jazdy, tak to jest w Priusie.
W Priusie możecie sobie to doładować w Toyocie i wtedy też spalacie o wiele, wiele mniej. Tutaj zużyjcie prąd i tyle, już macie tylko zwykłą hybrydę. Dobra, to tyle jeśli chodzi o Kia Niro. Jak zwykle zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Ja już się z Wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Dbajcie o siebie i Wasze cztery kółka.